Dzień dobry Państwu! Cieszymy się, że wybrali Państwo naszą transmisję. Obsługa stadionu zrobiła wszystko, żeby murawa była tutaj idealnie przygotowana do tego meczu. Na stanowisku komentatorskim jestem ja, Dariusz Szpakowski, a obok mnie Jacek Laskowski. Kłaniamy się. Dużo obiecujemy sobie po tym meczu i mam nadzieję, że nie będziemy i my, i Państwo rozczarowani. Jacku, szykuje się świetny mecz.
Jedni i drudzy wyszli bardzo zmotywowani. To będzie ciekawe spotkanie, Darku. Czuję to.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Trener zdecydował się postawić na klasyczne 3-5-2 z mocną linią pomocy, która ma obsługiwać parę napastników.
I będą starali się uzyskać przewagę w środku pola, żeby otworzyć sobie jak najwięcej możliwości dogrywania piłki do dwójki snajperów, czy to prostopadłymi podaniami, czy dośrodkowaniami spod linii bocznej.
Sprawdźmy teraz jedenastkę gości. No, użyją dzisiaj klasycznego wariantu ustawienia 4-5-1 z zagęszczonymi liniami obrony i pomocy.
Jest to trudne ustawienie dla napastnika, który często musi sam walczyć z obrońcami o górne piłki lub zastawiać się, czekając na kolegę, któremu mógłby odegrać. W tym ustawieniu ważna jest jednak dominacja w środku pola i ochrona dostępu do własnej bramki.
Początkowo przepisy o spalonym, wprowadzone w 1873 roku, mówiły o trzech zawodnikach między napastnikiem a bramką.
Zmieniło się to wskutek sposobu gry Irlandczyka Billy'ego McCrackena, który do perfekcji opanował robienie w odpowiednim momencie kroku do przodu. Gdy trik ten się spopularyzował, zmieniono przepisy i odtąd między napastnikiem a bramką musiało być już tylko dwóch rywali.
Łatwo mija pilnującego go obrońcę. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Phillips.
Brawo, ależ jest szansa! Obronił, co za parada!
Zachował zimną krew w sytuacji sam na sam. Doskonale się zachował.
Centruje z rogu w pole karne. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Bartosz Bereszyński. Kamil Jóźwiak. Jack Harrison. Obrońca dobrze to przerywa. Mknie z piłką na bramkę. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Ma tutaj teraz miejsce. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. To może być bramka. Gol! Tak oto mamy pierwszą bramkę w meczu.
Zobaczmy teraz powtórkę. Wyszli 2 na 1. Bramkarz mógł tylko zastanawiać się, czy rozegrają to między sobą, czy któryś z nich go minie. Nie miał żadnych szans. Trudno go obwiniać. Lepiej zapytać, gdzie podzieli się obrońcy.
1-0. Przewaga nie jest bezpieczna. Phillips. Patrick Bamford. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. O, mądre dogranie na dobieg. Ale świetna okazja! Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! W powtórce widać wyraźnie, że mieli dużo czasu i mogli zrobić co tylko chcieli. Bramkarz w sytuacji 2 na 1 jest właściwie bez szans, bo co mógł zrobić? Jak wyjdzie, to rozegrają piłkę między sobą. Jak zostanie na linii, to bramka stoi otworem.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu, jest 2-0. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Nie ma gola, ależ obrona!
Naprawdę wielki kunszt bramkarski. Chyba wszyscy widzieli tę piłkę w siatce. To była doskonała okazja.
Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Jest teraz naciskany. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Jack Harrison. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Mają teraz szansę na kontratak. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Lewandowski, dobrze, ładne podanie na dobieg. Może uderzać na bramkę. I piłka w siatce. Ależ pech!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
Mamy powtórkę i nie ma wątpliwości.
Tak, tu doskonale widać, że zawodnik był jednak na spalonym.
Phillips. Robert Lewandowski. Ależ walka o piłkę. Patrick Bamford. Ależ przeczytał to jak profesor. 2-0 po pierwszych 45 minutach. Absolutnie. Właśnie arbiter rozpoczął drugą połowę spotkania. Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika.
Phillips. Patrick Bamford. Udana górna piłka, obrona przelobowana. Mogą nie zdążyć z reakcją. I strata piłki. Rafinha. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Dobrze, w tempo, będzie szansa. Szansa na oddanie strzału. Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Wielu na jego miejscu by tego nie wybroniło. Co za parada!
Udało mu się minąć obrońców. Linetti! Piłka ląduje w bramce.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja 2 na 1, no i gol.
Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Stracili teraz piłkę. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja! Tak, to jest bramka, proszę państwa! Niesamowite emocje na trybunach. No, tu niestety bramka nie będzie uznana.
Wyraźnie widać pozycję spaloną.
Popatrzmy na powtórkę.
Tak, tu wyraźnie widać, że było na granicy spalonego, ale liniowy miał rację.
Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku.
Ładne prostopadłe podanie. Ładnie pomyślane. Musi to trafić. Zupełnie teraz zmylił bramkarza. Strzelec miał praktycznie bramkę dla siebie. Widzimy teraz powtórkę ostatniej bramki.
A wykończenie było tu czystą formalnością. Przy strzale mógł nawet zamknąć oczy, a i tak by trafił.
4-0. Wyraźna różnica klas. Robert Lewandowski. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Dobra okazja do oddania strzału. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Piłka cały czas w grze. To już druga jego obrona z rzędu. Niesamowite, jak on dzisiaj broni, jakby wiedział, gdzie poleci piłka. Kibice gromko dopingują swoich ulubieńców. Większość stoi.
Wszyscy liczą na wielką fetę po ostatnim gwizdku, bo w końcu od faworytów oczekuje się wygrywania w takich meczach.
No, będzie zmiana. Wrzutka w pole karne. Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. Rozciągnięcie gry, teraz pójdą skrzydłem. Linetti. Na dalszy słupek posłana piłka. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ekspediuje piłkę głową na aut. Ależ przeczytał to jak profesor. No, skutecznie utrudniają rozegranie. Dokładne, prostopadłe podanie. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje!
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Ostatnie 9 minut meczu przed nami. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. No, zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie. Teraz, teraz. Gol! Brawo, Polacy! To pokazuje różnicę klas. Nie ma żadnej litości, nie zdziwiłbym się, gdyby chcieli jeszcze dobić przeciwników.
Tak, są dziś całkowicie bezwzględni. Obnażyli wszystkie słabości swoich rywali.
6-0. Co musi dziać się w głowach przegrywającej drużyny? Zaledwie 4 minuty dzielą nas od zakończenia spotkania. Jack Harrison. I stracili piłkę. Ładnie pomyślane. Wciąż Robert Lewandowski. Może zdecydować się na strzał. Maciej Rybus. No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Jack Harrison. Tu już się nic nie zmieni, bo sędzia kończy spotkanie.